Agnieszka Hyży o trudach macierzyństwa, nie mam własnego życia. Agnieszka Hyży i jej mąż Grzegorz Hyży na co dzień zmagają się z wyzwaniami, jakie niesie za sobą rodzina patchworkowa. Prowadząca Halo, tu Polsat w rozmowie z Faktem mówi otwarcie, że wychowywanie dzieci to wielka radość, ale i ciężka praca. Nie mam swojego życia, wyznaje prezenterka. Pierwszym mężem prezenterki był Mikołaj Witt, z którym ma córkę Martę. Para rozwiodła się w dwa tysiące czternastym roku. Rok później Agnieszka poślubiła piosenkarza Grzegorza Hyżego, a cztery lata temu na świecie przywitali syna Leona. Mąż Agnieszka Hyży ma jeszcze bliźniaki, Wiktora i Aleksandra, z poprzedniego małżeństwa z Mają Hyży. Agnieszka Hyży przez lata tego żałowała. Co jest najtrudniejsze w prowadzeniu porannego programu na żywo? Agnieszka Hyży, myślę, że to domena wszystkich programów na żywo, że nie możemy sobie wszystkiego zaplanować. Mamy oczywiście scenariusz, bardzo dobrze zrobioną dokumentację i jesteśmy przygotowani na rozmowę z danym gościem. Natomiast różne rzeczy mogą się wydarzyć i czasowo, i technicznie. I to wcale może nie podążać w tym kierunku, w którym sobie zakładaliśmy i na co się umówiliśmy. Ta czujność, która trwa przez kilka godzin, w którymś momencie daje we znaki i przychodzi moment kryzysowy. Szczególnie że jest to program poranny, który wymaga wczesnej pobudki, a nie zawsze udaje się poprzedniego dni położyć o założonej porze. A cały czas trzeba być w gotowości, przecież przeskakujecie z jednych tematów do drugich. Dokładnie tak. Czasami z poważnych i smutnych tematów, które potrafią wywołać łzy na antenie, przechodzimy do bardziej lifestyle'owych, luźnych wątków. To momenty, w których łatwo się pogubić, ale paradoksalnie uważam to za jedną z zalet pracy w tym programie. Różnorodność tematów i gości jest niezwykle inspirująca i rozwijająca. W szybkim tempie przyswajamy ogromną ilość wiedzy, co niezmiennie mnie fascynuje. W programie poruszamy ważne kwestie społeczne oraz tematy polityczne, które są mi bardzo bliskie. Choć moja kariera zaczęła się od rozrywki i show biznesu, wiele osób twierdzi, że powinnam była od początku postawić na dziennikarstwo newsowe.
Jednak razem z Niną Terentiew zdecydowałyśmy, że skupię się na showbiznesie i lifestyle'u zamiast na newsach. Kto wie, być może dziś byłabym dziennikarką newsową. Żałuje pani tego z perspektywy czasu? Był taki moment, że żałowałam. Moi bliscy i osoby, które spotykam na swojej drodze, wiedzą o tym. Dużo czasu zajęło mi wyjście z szuflady dziewczyny, która wyłącznie zajmuje się tematyką showbiznesową, zapowiadającą koncerty, festiwale, rozmawiającą tylko z gwiazdami. Nie każdy dawał sobie przestrzeń i czas do tego, żeby mnie poznać lepiej. Dlatego jestem bardzo wdzięczna i cieszę się, że Edward Miszczak pomyślał o mnie. Ktoś z otoczenia T V N u zasugerował mu, że jak będzie budował swój zespół, to powinien zwrócić na mnie uwagę. Dał sobie czas, żeby mnie poznać i przyznał, że zobaczył potencjał, który we mnie drzemie. Dlatego trzeba być ostrożnym w doborze programów, jakie chcemy prowadzić i przy podejmowaniu zawodowych decyzji. Mam świadomość tego, że już wielu rzeczy nie zrobię, przez to, że jestem kojarzona właśnie z programami rozrywkowymi. Już trochę to przepracowałam, ale był rzeczywiście moment, że trochę się pokłóciłam sama ze sobą za te decyzje, które podjęłam, że trochę zmarnowałam swój potencjał intelektualny. Im jestem starsza, tym łatwiej mi przychodzi powiedzieć głośno, że wiem, co potrafię i co mogę z siebie dać. Z drugiej strony zgodziła się pani na posadę w Twoja twarz brzmi znajomo. Którejś pięknej nocy, zadzwonił do mnie Edward Miszczak, proponując mi pracę u boku Maćka Roka w Twoja twarz brzmi znajomo. Oczywiście bardzo się ucieszyłam, ale z tyłu głowy miałam świadomość, że kolejny raz idę w program rozrywkowy. Przyjęłam tę propozycję, ponieważ dostrzegłam w niej również przestrzeń na dziennikarską pracę. Mam możliwość przeprowadzania wywiadów z uczestnikami, poznania ich bliżej, a także głębszego wniknięcia w twórczość i życiorys artysty, którego będą naśladować. Co najważniejsze, ten program emanuje niesamowicie pozytywną energią, a sama praca na planie tylko mnie w tym utwierdziła. Współpracuję z genialną ekipą, która przyjęła mnie wyjątkowo ciepło i życzliwie.
Agnieszka Hyży, nie mam swojego życia. Czy z Edwardem Miszczakiem rozmawiacie na temat zagospodarowania jakiejś kolejnej przestrzeni w telewizji dla pani? Ramówka nie jest z gumy. Mamy pewne stałe formaty, które są i będą. Mój czas też nie jest z gumy, a rok dwa tysiące dwudziesty piąty zapowiada się dla mnie bardzo intensywnie. Zawsze moim marzeniem był program w stylu talk show, także pewnie w czymś takim będę szukała dla siebie miejsca. Natomiast są pewne aktywności, także medialne, związane z grupą Polsat, o których mówimy, rozmawiamy. Szczególnie jeśli chodzi o wszelką działalność online, to jest to bardzo duże pole do wykorzystania. Może jest pani gotowa pójść w tematy społeczno-rodzinne, robiąc na przykład podcast? Ostatnio podzieliła się pani na Instagramie swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w kwestii patchworku. Trafiła pani w punkt. Na razie nie mogę wchodzić w szczegóły, ale jest to temat, który kiełkował od dłuższego czasu. Za każdym razem, gdy poruszę temat patchworku, to jestem wręcz zalewana ogromną ilością wiadomości od internautów. Oczywiście nie jestem ekspertem, ale mogę dzielić się własnym doświadczeniem. Poza tym z wykształcenia jestem socjologiem, więc tego rodzaju tematy są mi bliskie. Jest też pani mamą na pełen etat. Jak to pogodzić z intensywną pracą zawodową? Nie będę ukrywała, że jest to bardzo trudne. Wydawało mi się, że im dzieci będą starsze, tym będzie prościej, ale tak nie jest. W dodatku z mężem mamy jeszcze malutkie dziecko, które pozytywnie wywróciło nasze życie do góry nogami. Mam świadomość upływu czasu i tego, że szybko umykają nam pewne momenty z dziećmi, które już nie wrócą. Dlatego robię wszystko, żeby tego nie tracić, ale często odbywa się to kosztem mojego czasu. Nie mam swojego życia, jest mi bardzo ciężko wygospodarować czas dla przyjaciół, dla siebie, bo każdą wolną chwilę poświęcam, żeby być w domu z dziećmi. Ale też stara się pani dbać o romantyczne chwile z mężem, tylko we dwoje. Ostatnio wyjechaliście sami na krótki urlop. Walczymy o to, jak o niepodległość. To jest ten czas tylko dla mojego partnera, dla męża. Nawet jak ktoś później mnie za to krytykuje. Uważam, że